Okej. Założyłam taką grupę na Facebooku, która się nazywa Priorytety na tapety w życiu i w biznesie, gdzie tam inspiruję i przedsiębiorców, i nie tylko, też osoby, które być może czują, że tam, a może w kierunku biznesu, i tam różne materiały takie rozwojowe, mentalne, biznesowe zamieszczam. I zrobiłam taki y, czwartkowy skok kwantowy. Czwartkowy skok kwantowy.
Mhm.
Co czwartek o dziewiątej trzydzieści robię około kwadransowe nagrania z czwartkowym skokiem kwantowym i właśnie z tej książki po jednym rozdziale, ale oczywiście nie czytam całego rozdziału, tylko wybieram fragmenty i inspiruję właśnie tymi cytatami, tymi tematami, które poruszają autorzy, inspiruję osoby, które są na live'ie, czy potem nagrywam też na YouTube'a, do, do tej przemiany, do tych swoich skoków kwantowych.
Mhm.
I ja sama co tydzień, ja nie, czyta, nie czytałam tej książki od deski do deski tam w jeden wieczór, nie, nie, nie. Ja sama teraz się przeprowadzam tydzień za tygodniem, tydzień za tygodniem, właśnie z każdym rozdziałem i wybieram jakieś jedną, jakąś jedną rzecz i też polecam osobom, które odtwarzają to nagranie, żeby wybrały sobie chociaż jakieś, jakąś jedną rzecz, którą będą wdrażać przez ten tydzień, tak? I zmieniać w swoim biznesie, w swoim życiu i do tego inspiruję.
Mhm.